Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Zostawcie łapę w górę, subskrybujcie kanał. Witam was bardzo serdecznie. Nagrywam to od razu, więc nie wiem, ile łapek zostawiliście. Ale lecimy dalej. No musiałem kilka razy nawet tego game moda, ale mam nadzieję, ja nie ruszę, no bo ja to od razu, ja, ja normalnie seku, to jest seku, Jezu, tu, tu mogą być gdzieś dziury, ja muszę uważać trochę. O, tak muszę przechodzić aż. Dobra, to tak. Jezus, myślałem, że nie trafię. Czekajcie. Czy tu nigdzie niczego nie, no to chyba na dół. Łotej. Lecimy. Lecimy. E, poczekajcie, chyba w tamten, w ten kierunek. A my byśmy musieli się tu jakby na, na wyższy. Albo nie, albo tak po prostu. Albo i nie. Kurczę, a nie ma tu naprawdę nic? Ej, to już się dzieje. A nie, to jest coś tego. Aha, teraz niszczę farmę. Chyba, że poczekajcie. Słuchajcie, tu jest coś podejrzanego. Ej, tu jest coś podejrzanego. To jest coś, ale nie, to chyba jednak nie jest nic. Chyba, że coś tu jest. Chyba, że jakiś guzik jest. A nie, to tu już byłem. Kurczę, ale co tu? Po co w ogóle ten? Bym musiał się jakoś tu dostać.
Tylko jak? No na, z tym, ale... Aha, jeny, ja tak komplikuję. Mhm. To super. To super, naprawdę. Ja myślałem, że tu, ja tu za bardzo, to jest tak łatwo, a ja często próbuję, to też wychodzi wszędzie w sumie, że ja za dużo kombinuję. Że to było takie łatwe, a ja tak chciałem tutaj pokombinować, jakieś guziki szukać, ja to nie. Nie, no tutaj się nie dostanę, muszę iść tu. Co to? Ej, to ja nie wiem, czy ja mam iść tam na dół. Ej, to chyba miałem iść jednak tam na dół. Aha, i teraz jestem na dole. Nie, no to nie tędy. To to była ta puła... No, to zapowiadało, nie wiem jakim cudem w ogóle to przeskoczyłem. Aha, i teraz od góry znowuż. To ja nie wiem, jak to trzeba zrobić. Poczekajcie, muszę tutaj... E, dobra. Sprawdźmy ile... Na ten moment mam trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć. Jezu, błagam, wbijcie tego jednego suba do czterystu. To będzie super, dobra. Przecież ja mogę na ten płotek tu wskoczyć. A, i nie wskoczyłem, poczekajcie jeszcze raz. Ja trzeba tak ten skok, a może to trzeba, poczekajcie, ja chyba wiem, jak to trzeba zrobić. Może to trzeba tak, o właśnie. No i co teraz? No. Właśnie, znowuż ta sama sytuacja ze mną. Nie, czekajcie. Dobra. O, to jest taka wyskocznia, widzę. Co, że to nie zło. Kurczę, bym chciał jednak tu czasami, żeby były bardziej takie... Czekajcie. A co, coś tam jest, żeby... Nie, nie, tam nic nie ma. Chyba se żarty robicie. Że ja to muszę od początku przechodzić. Jeszcze nie przeskoczyłem tego, no nie. Aha. Nie no, super. To jest tu.
Dobra. To jest pyk i pyk. Dobra. Dobra, schodzę tu. O, no to ja już tu jestem. Więc aż tak w sumie źle. To, to, to ja już szybko zrobię, bo tu już wiem, o co chodzi. Dobra. Pyk, pyk, pyk. Do góry, dobra, tu nie ma. Nie, ja, nie, ja już po prostu, poczekaj. Szczerze, już nigdy nie zrobię w życiu, nigdy na świecie, nigdy nie zagram w żadną mapkę parkurową, bo szczerze, ja muszę naprawdę jakieś easy znaleźć, bo... Dobra. Ale tu i tak nie przejdę. Kurczę, byłem tak bliziutko do kolejnego poziomu i to tak... No to kill. No nie, no chyba żarty, no to kill. Nie, ja po prostu... Bo ja nie chcę mieć tych takich... Czekajcie. O tak. O, dobra. Jestem wyżej teraz. O Jezu, jaki to był... To była już taka ala sto osiemdziesiąt i będą pewnie takie skoki już później, bo na razie takich nie było. Z czego się cieszę. O, tu też był taki już. O nie, już się zaczynają takie, wiecie, skoki bardziej. Ja się boję, że przy tym e, no wiadomo jakim levelu będzie tak straszne, że ja ciągle będę musiał tego game moda używać, a nie chciałbym. Uwierzcie mi, że ja nie chcę, ale O nie, ja znowu szedłem niżej. A nie, a może dobrze? A nie, chyba jednak nie dobrze. Dobra. Musimy jeszcze raz to wszystko wykombinować. Gdzie ja mam kurczę pójść? A może na tą drabinę? Nie, nie, nie. Nie, tutaj też nie. Chyba że gdzieś tu w wodzie. Nie, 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 tutaj nic nie ma. A, tu, tu, tu. O nie. Myślałem, że już coś jest. Tutaj znowu się nie da. Okej. No chyba żarty. No nie, znowuż. No, <clears throat> ostatni raz. Ostatni raz. Tak. Ja jeden level w dziesięć minut przechodzę. Dwa znaczy się. Drugi level przechodzę. Aha, no to ten odcinek nie będzie jakoś, wiecie. Dobra. Już się, ja, ja naprawdę już jestem tak wkurzony na tą mapę. Jest, masakra jest jakaś. Jest kolejny level, dobra, jest może z jeden, dwa level, ale chyba jeden, bo po, po tym, co ja tutaj widzę, no to będzie ciężko, żeby więcej zrobić. Co i teraz, czekajcie, jak, a może tam? Nie. Ale to, to co? Tu nie. Ej, nie mam bladego teraz pojęcia. Czekajcie, bo ja chyba... Chyba, że czekajcie. Ja już chyba wiem. Mhm. Chyba dobrze. No raczej dobrze, jak coś tu robię. Trzeba na te najwyższe zawsze wchodzić, nie na te najniższe. No teraz akurat jest nisko, bo nie miałem wyboru, ale w sensie... O, i teraz slimik znowu. Zawsze mi się to wydaje trudne, a niby idzie mi teraz tak dobrze, nawet czasami lepiej niż te łatwe skoki.
Okej. Okay. No i chyba też na tego diamentowego bloka. O, patrzcie, unoszę się. Dobra, ale idziemy dalej. Bo to jest po złocie, złocie. Chyba tu. No dobra, no bo zawsze na te... No i chyba teraz tak, pyk. Jezu, ja chyba ledwo tu doskoczę. Ostatni. Dobra. Jezus, gdzie ja tutaj normalnie idę? Są takie... Takie miejsca, kurczę. Nie no, raczej... Ja bym raczej postawił na to i oczywiście nie wyszło. Dobra. Ja ty to są już tak ciężkie, to chyba muszę... Nie wiem, czy nie na ten dach. Jezus, wystarczyło na ten fensik. A dobra, daję jeszcze jeden, żeby nie było, że tak mało w tym odcinku, żeby trochę tych leveli sobie, bo tym dalej jesteśmy. Ja muszę, ja sobie po tych moich odcinkach wszystko tam przeglądnę. No chyba jeden sub nam ciągle brakuje do tych czterystu, no więc wiecie. Mam nadzieję, że dobijemy do końca. Chociaż to pewnie się znowu zmniejszy jakimś cudem. O, i też już jesteśmy wyżej. Ja tej. Wiedziałem, że to spadnie. Wiedziałem, że tak będzie. Ty, ja spadłem. A o nie, jestem na tym samym. O nie. Nie, to było taka chyba podpucha. I jak tam będzie znowuż to samo leżało. I tak Kurze. Aha, nie, dobra. Wiecie co, bo ja bym chciał to szybko już skończyć. E, I nie będę tutaj już jakichś innych rzeczy tu robić. Dobra. Ez. Dobra. E, na dzisiaj to tyle. Widzimy się w, tutaj za dwa dni, ale jutro na Martlandzie. Do zobaczenia i, i moi drodzy.